Cześć Karolina.
Cześć Radek.
<laughs> Spotykamy się po prawie, no ilu latach?
Z 5 co najmniej.
No z 5. Prywatnie, a po ilu się spotykamy służbowo?
Prywatnie. Nastu.
Czyli około 12 lat temu.
12? 12.
Słuchajcie, Karolina jest jednym z pierwszych naszych kursantów, który jest osobą niepełnosprawną i robiła w naszej szkole kurs. I jak widzicie, siedzimy u Karoliny w samochodzie, a więc zrobiła go skutecznie i od 12 lat jest kierowcą. W związku z tym, że nasza firma w tym roku obchodzi 15-lecie, robimy taki cykl takich spotkań z naszymi kursantami i nie mogło zabraknąć oczywiście Karoliny, która jesteś nam mega, mega bliska i mega, mega ważnym kursantem dla nas, bo tak jak powiedziałem na wstępie, jesteś jedna z pierwszych naszych klientów niepełnosprawnych. Fajnie się z Tobą znowu spotkać i móc chwilę, chwilę porozmawiać. No to powiedz nam, Karolina, co prawo jazdy i jak zmieniło Twoje życie?
Jak zmienił moje życie? Wsiadam, jadę. Się nie pytam, czy ktoś może mnie zawieźć, czy ktoś da radę, czy jak. Tylko wsiadam, jadę. Gdzieś chcę zostawić auto, zostawiam. Odbieram następnego dnia. Żyję.
Właśnie, i to jest chyba to clue, co powiedziałaś, czyli że żyjesz, czyli że jesteś niezależna, że możesz poruszać się wszędzie tam, gdzie chcesz. Samochód dał ci niezależność. Widzimy, że zarówno na Facebooku, jak i podczas naszych rozmów widzimy, że jesteś mega, mega aktywną osobą, że ciągle cię pełno wszędzie.
Ja już chyba tak mam <laughs> od zawsze.
Ale to jest mega, mega pozytywne i bardzo, bardzo się cieszymy, że chociaż w drobniutkim szczególe mogliśmy...
A czemu tak skromnie?
O Jezus, jak nam miło. Mogliśmy ci pomóc w tym, że jesteś niezależna. Jeździłaś u nas 12 lat temu, jeszcze na naszym pierwszym samochodzie, na Skodzie.
Skodzie. Na Skodzie.
Już sobie tu rozmawialiśmy, że jeździłaś i ze mną, i z Jankiem, i z Darkiem, których tu z tego miejsca pozdrawiamy. I jak wspominasz kurs?
Czemu tak krótko trwał?
Przyjechał po mnie pierwszy raz. Wsiadaj, jedziesz.
No a co, no jak
I chyba cię odwiozłam do domu.
ja widzę w oczach na pierwszym spotkaniu, czy ktoś ma potencjał na bycie kierowcą, czy nie. I w tobie to wypatrzyłem i chyba się nie pomyliłem. 12 lat, widzę, że Toyotę już dobiłaś <laughs> swoją.
Oj tam, oj tam. Jest mocno eksploatowana.
Ale służy. Ale służy ci.
Służy, służy.
Dobra, a tam.
Czasem się nie dogadujemy, ale...
A powiedz, gdzie najdalej się wypuściłaś na trasy?
Czy ja generalnie poruszam się w przestrzeni miejskiej, tutaj po Trójmieście, a najdalej to jakoś tak po okręgu liczmy 200 kilosów w jedną stronę.
200 kilometrów. Fajnie.
Mało, krótkie odcinki, ale dużo się przemieszczam.
Mhm.
Więc...
A powiedz, Karolina, na koniec, zachęćmy osoby, które się wahają, czy zrobić prawo jazdy, czy warto je mieć, czy warto podjąć ten krok, to powiedz coś od siebie.
Czy warto? No, odpowiedź jest jedna, warto, bo zawsze jest to krok do przodu, do samodzielności, do większej aktywności, a tym praktycznie żyjemy, tak? Więc jeżeli tylko możemy, to róbmy wszystko, żeby być jak najbardziej aktywnym, jak najdłużej aktywnym, ponieważ dzisiaj mamy zdrowie, jutro możemy go mieć na takim etapie, że nie wstaniemy z łóżka, więc im więcej zrobisz dzisiaj, tym dłużej będziesz mógł działać jutro.
Czyli cieszyć się życiem.
Dokładnie.
A prawo jazdy i samochód jest w jakimś stopniu, pomaga cieszyć się życiem.
Dokładnie.
Dzięki, Karolina. Spotkamy się nie wiem, na 20-lecie albo 30-lecie firmy i zapytamy się, czy znowu <laughs> co masz do powiedzenia?
O mamo, o mamo.
Piona, dzięki. Tana.